Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku możemy zobaczyć, że hmm, tutaj miało być dobrze, ale e, przeciwnik okazał się być dosyć trudny. Trudny zawodnik. Ale no, widać już troszkę roboty ogarnęli chłopaki. Tu zamurowane, tu prawie, żeby jeszcze było czym oddychać. A tutaj w poniedziałek będzie ciąg dalszy. No, jest kilka małych niuansów. Trzeba będzie jakoś <clears throat> jeszcze zrobić poprawkę na samą e, belkę. No dobra, coś się wymyśli. Tutaj już są pewne plany. Kolega Krzysztof, o, wypięty do nas czterema literami, e, zwrócił uwagę na jakiś taki temat, no dosyć bardzo istotny. No tutaj za wiele się nie zmieniło jeszcze po tej stronie, bo póki co prace będą z tej strony, żeby mógł materiał wjechać. Także ten tego. Na dole się nic za wiele nie zmieniło. Tu, aha, widoczek za przyszłym oknem jeszcze nie jest dostępny, ale jeszcze możemy sobie ujrzeć przez fragmencik. O, tu widać, jak już chłopaki ogarnęli, posprzątali, nie? Nie ma to tamto jest już. O, sprzątnięte. Także zuch, zuchy, same zuchy. Dobra, no i co? No to tym miłym akcentem Krzysiu wystawił cztery litery. A z tej strony mamy... O, poleciał jakiś gołąb. Tam mamy jakiś kontener. Co mamy w kontenerze? Ile tam już tego jest? No, jeszcze miejsca jest trochę. Ale ten kontener strasznie śmierdzi. <laughs> No cóż, ale to sam kontener, to nie, nie, nie chodzi o zawartość. Dobra, tym miłym akcentem yy, do następnego.